Hej, witam Cię serdecznie na dzisiejszej praktyce, na której skupimy się na naszych nogach, głównie na łydkach i stawie skokowym, stopach. Z racji tego, że jesteśmy w sezonie wodnika, mam też dla Ciebie afirmację. Przeczytaj i weź ze sobą, jeśli rezonuje. Zaczynamy w wygodnym siadzie. Może być to siad skrzyżny. Wyciągnij kręgosłup, rozluźnij barki, osadź się na guzach kulszowych, czyli tych dwóch kościach, które wystają z Twoich pośladków. Przymknij oczy i zacznij skupiać się na swoim oddechu, nastrajać się na swoją praktykę. Spokojny wdech i wydech i jesteś w tu i teraz. Powoli otwórz oczy, z wdechem unieś ręce w górę, spójrz za dłońmi, z wydechem wróć do centrum. I jeszcze wdech, góra, wyciągnij boki ciała, wydech, wróć. Wdech, góra i spokojny wydech. Jeszcze raz, wdech, góra. I wydech, wróć do centrum. Teraz powolutku oprzyj się dłońmi z tyłu, tak żeby klatka piersiowa została otwarta, nogi na szerokość bioder i kilka razy dajmy sobie stopy point i flex na zmianę. Palce ciągną Cię najpierw do przodu, następnie palce skierowane na siebie. Zostaw stopy flex i rozejdź się nogami troszeczkę bardziej i teraz daj stopy do zewnątrz i do wewnątrz, rotując całe nogi. Do zewnątrz i do wewnątrz. Świetnie. Trochę pomachaj sobie teraz luźnymi nogami, tak żeby je rozluźnić, wytrzepać napięcia, jeśli jakieś tam się pojawiły. Cały czas spokojnie sobie oddychaj. Teraz powoli odstaw stopy na macie, ugnij nogi w kolanach i poprzerzucaj sobie kolanami. Prawo, lewo. Staraj się dotykać kolanami do maty, jak przechodzisz na boki.
Klatka piersiowa zostaje otwarta, nie zapadaj się w barkach. Pięknie. I zostań na środku. Teraz lewa noga pójdzie bardziej do wyprostu, tak żeby prawa kostka mogła się zahaczyć na lewym udzie. Możesz sobie pomóc tutaj ręką. I zbliżasz ponownie lewą nogę do siebie, tak żeby Twoja klatka piersiowa została otwarta, barki spokojne. Tak, nie? Tylko tak, dokładnie. Możliwe, że lewa noga będzie trochę dalej, żeby właśnie umożliwić sobie tę pozycję. Prawa stopa flex, aktywna. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. I spokojnie oddychasz. Zostając w tej pozycji, teraz damy sobie nogi znowu na prawo i na lewo. Chodzisz na prawo, kolana dotykają do maty, schodzisz na lewo, prawa stopa dotyka do maty. Oczywiście jeśli jesteś w stanie, jeśli nie, to wykonujesz taki zakres, który jest dla Ciebie dzisiaj możliwy. I wracasz do centrum. Pięknie. Wyprostuj teraz lewą nogę. Odbij się od dłoni, chwyć za prawą stopę. I przyciągając sobie kolano do klatki piersiowej, opadnij do leżenia na plecach. Ok. Trzymaj oburącz prawą stopę w takiej pozycji, półpozycji właściwie szczęśliwego dziecka. Kolano jest blisko przy klatce piersiowej. I tyle, ile możesz, trzymając za stopę, doprostuj swoją nogę. Wróć i chwyć sobie za łydkę, za piszczel albo za kostkę i zrób to dokładnie to samo. Teraz za udo i zrób dokładnie to samo. Możesz wybrać sobie oczywiście tutaj, gdzie chcesz, żeby Twoje ręce zostały i kilka razy sobie powtórzymy. Uginamy, prostujemy. Bardzo ważne, żeby stopa tutaj była flex cały czas, aktywna, prawa stopa flex. I zostań na chwilę z kolanem przy klatce piersiowej. Bardzo spokojnie oddychaj. Teraz prawa ręka się uwalnia, idzie w linii z barkiem. Wzrok za prawą dłonią. Lewa ręka chwyta prawą nogę od zewnętrznej strony i przechodzisz do skrętu. Prawa noga idzie na lewą stronę. Stopa może zostać sobie na drugiej nodze, możesz położyć ją na podłodze, tak żeby było Ci wygodnie. Staraj się łopatki obie zostawić na macie, rozluźnić barki.
Ok, pięknie wychodząc do poprzedniej pozycji, przyciągnij kolano do klatki, spokojny wdech i wydech i wchodzimy sobie do góry. Ok. Daj sobie ręce z tyłu do podporu i rozluźnij nogi. I kierujemy się na drugą stronę. Prawa noga jest prosta, a lewa kostka idzie na prawe udo. Dbamy o to, żeby klatka piersiowa została otwarta i zbliżamy sobie, uginając prawą nogę. Zostań sobie tutaj. Aktywna lewa stopa flex, zadbaj o to. Otwarta klatka piersiowa, nie zapadaj się w barkach. Bardzo spokojnie oddychaj. I dodajemy ruch prawo, lewo. Wróć sobie do centrum. Wyciągnij prawą nogę, chwyć lewą stopę i powoli przejdź do tej półpozycji szczęśliwego dziecka, ale zostań z chwytem obu rącz za stopę. Spróbuj doprostować tyle, ile możesz. Zegnij i przejdź do chwytu niżej i znowu wyprostuj i zegnij. Przejdź do chwytu jeszcze niżej za udo, wyprostuj i zegnij. I powtórz. Wyprostuj i zegnij. Możliwe, że chwycisz sobie też wyżej, jeśli jest to dla Ciebie wygodne. Powoli zostań, kolano przy klatce piersiowej. I teraz lewa ręka się uwalnia, wzrok za lewą dłonią. Lewa noga idzie w prawo. Możesz sobie przymknąć oczy.
Powoli wracamy do centrum, przyciągamy kolano bliżej, wdech i wydech, podnosimy się do góry. I prawa noga dołącza do lewej, obie są zgięte, stopy razem, kolana razem, plecy wyciągnięte. Jeśli potrzebujesz, odsuń sobie trochę dalej swoje stopy, tak żeby móc utrzymać prosty kręgosłup. Wdech, prawa ręka idzie w górę i zahacza za lewe kolano, spokojny wydech. I wdech, lewa ręka idzie w górę, wydech, lewa ręka w linii z kręgosłupem, przechodzisz do skrętu. Wzrok kierujesz przez lewe ramię. I spokojnie oddychasz. Idziemy na drugą stronę. Lewa ręka zahacza o prawe kolano, prawa ręka góra i z wydechem prawa ręka idzie na wysokość kręgosłupa, opierasz ją na macie, odpychasz się od lewej ręki, przechodząc do skrętu. Spoglądasz do tyłu przez prawe ramię. Super. Z wdechem wyciągnij obie ręce w górę. Z wydechem zapleć się pod swoimi kolanami. Chwyć sobie za łokcie. Jeśli to nie jest możliwe, chwyć sobie za przedramiona. Przytul brzuch do swoich ud i oprzyj głowę na kolanach. Spokojnie oddychaj. Jeśli masz przestrzeń i ochotę, możesz zacząć trochę bardziej sobie prostować nogi. Możesz też uwolnić zaplot, doprostować nogi, pokierować czoło w stronę kolan, zostawić stopy point, chwycić sobie za kostki, zostawić ręce wzdłuż ciała. Możesz zostać też w tym pierwszym wariancie. Tutaj kręgosłup jest zgięty, zaokrąglony i czoło chce iść w stronę kolan. Stopy zostają point. I powolutku zacznij się rozwijać do góry, zroluj barki.
Super. Powolutku stąd przejdziemy sobie do pozycji stołu, układając kolana pod biodrami, nadgarstki pod ramionami, kolana na szerokość bioder. I z wdechem idziemy do pozycji krowy, wklęsłe plecy. A z wydechem mocno odbij się do kociego grzbietu. I powtórz. Wdech krowa, spójrz w górę. I wydech koci grzbiet, podwiń głowę. Wdech, pozycja krowy, dodaj przejście stopami na palce. I wydech koci grzbiet i stopy na grzbiety. Wdech, stopy podwinięte, krowa. Wydech, koci grzbiet, stopy na grzbiety. I wdech, powtórz. I wydech. Wdech. Wróć do centrum i z wydechem pośladki idą w stronę stóp, stopy zostają podwinięte. Mocno odbijasz się od swoich dłoni, tak żeby poczuć rozciąganie właśnie swoich podeszw stóp. Mocno odbijaj się od swoich dłoni, przenoś ciężar ciała do tyłu. Spokojnie oddychaj. Ok, teraz zacznij unosić sobie z tej pozycji kolana i delikatnie zacznij zbliżać dłonie kroczek po kroczku do siebie, do swoich nóg. Wychodzisz i jesteś teraz na palcach, pięty są w górze. Zaczynasz przenosić palce na boki i łączyć pięty. Cały czas opierasz się na opuszkach palców. Kolana są na boki, biodra otwarte, stopy, pięty połączone, palce są na boki. I teraz rozejdź się swoimi dłońmi troszeczkę szerzej i zacznij się bujać, raz opuszczając jedno kolano niżej, raz drugie. Tutaj oczywiście pięty mogą się rozejść. Powoli zacznij wyciszać sobie ten ruch. Ustabilizuj się w pozycji, połącz pięty, kolana szeroko i spróbuj unieść dłonie, umieścić je w geście namaste. Jeśli nie będzie to dla Ciebie dziś wygodne, możliwe, pamiętaj, jedną rękę możesz sobie odłożyć albo zostać z dłońmi po prostu na macie.
I powolutku stąd zaczynamy sobie wstawać do góry powoli i z kontrolą. Puszczając wszystko, opadając na całe stopy. I teraz stań sobie z nogami razem i zacznij wypychać biodra do tyłu, klatkę do przodu, trochę tak jak w pozycji krowy i przejdź do pozycji półskłonu. Ręce mogą zostać na biodrach, starasz się biodra odpychać do tyłu i zacznij sobie na zmianę uginać, prostować kolana. Ok, i teraz jednocześnie oba kolana ugięte, wyprostowane. Cały czas obie stopy dotykają do maty. Głowa przedłużeniem kręgosłupa. Ok, zatrzymaj się, spokojny wdech z wydechem. Prawa stopa pójdzie krok do tyłu. Cała stopa musi dotykać do maty. Chcesz poczuć rozciąganie tyłu prawej nogi. Pracę właśnie na wysokości łydki stawu skokowego. Upewnij się, że Twoje biodra są w jednej linii. Prawy, lewy kolec biodrowy są na tej samej wysokości. Możesz sobie położyć ręce na nodze z przodu, możesz położyć ręce na biodrach, tak żeby było Ci wygodnie. Kolano z przodu może też zostać sobie ugięte, jeśli jest taka potrzeba. Ok, wracamy do poprzedniej pozycji. Wyciągamy się, wdech i wydech. Lewa noga ląduje z tyłu. Odkręć biodra, wyciągnij plecy i oddychaj. I powolutku wróć, stopa do stopy, wdech, wyciągnij się w półskłonie jak najdłuższe boki ciała. I wydech, odłóż całe dłonie na macie, ugnij kolana i przejdź do pozycji deski. I teraz prawa stopa idzie po zewnętrznej stronie Twojej prawej dłoni i jesteśmy w pozycji jaszczurki. Spokojnie oddychaj. Staraj się doprostować lewą nogę, ciągnąć lewą piętę w stronę maty. I wracamy sobie do deski, zamieniamy stronę. Pamiętaj o spokojnym oddechu.
Wróć do pozycji deski, spokojny wdech i wydech do psa z głową w dół. Wyciągnij swoje plecy, upewnij się, że Twoje stopy są na szerokość bioder i poprzechodź sobie z nogi na nogę w psie. Powoli zostań nieruchomo, ciągnij pięty w stronę maty. Dzisiaj szczególnie chcemy zwrócić na to uwagę, ponieważ chcemy pracować właśnie z łydką, stawem skokowym. Dlatego ważne jest, żeby ciągnąć te pięty w stronę maty, nawet jeżeli one nawet nie są blisko. Po prostu chcemy wywołać to uczucie w tyłach naszych nóg. Głowa rozluźniona i pamiętaj, żeby nie przyciągać pięt kosztem zaokrąglenia pleców. Plecy muszą zostać tutaj wydłużone, kręgosłup wydłużony. Wzrok na uda, broda delikatnie przyciągnięta w stronę mostka, całe dłonie dociskają do maty. I teraz z wdechem mocno przejdź w górę na palce stóp, tyle ile możesz. I z wydechem ciągniesz piętami w stronę maty. Być może dotykasz, być może zostają w górze, tyle ile możesz. I wdech mocno na palce i wydech pięty do maty. I zostań statycznie w pozycji psa z głową w dół, spokojny wdech i wydech. Powoli przejdź na kolana i do pozycji dziecka. Kolana rozłóż szeroko, połącz paluchy, pośladki ciągną w stronę pięt, ręce skierowane do przodu, głowa odłożona na macie. Spokojne wdechy i wydechy tutaj. I takim kocim grzbietem przejdź sobie do przodu, opuść biodra, nogi zostają szeroko. Możesz dać nawet jeszcze dużo szerzej i wyciągnij klatkę piersiową do przodu. Oddal barki od uszu, możesz ugiąć łokcie, tak żeby nie zapadać się w barkach, spójrz w górę. Pięknie. I powolutku usiądź sobie na piętach, zsuń kolana trochę bliżej. I przejdź do pozycji stołu. Z pozycji stołu wysuwamy sobie prawą nogę do przodu, prawe kolano do prawego nadgarstka, prawa stopa w stronę lewego nadgarstka. Przechodzimy do pozycji gołębia. Lewa noga idzie daleko w tył, biodra w jednej linii.
I jeśli chcesz, możesz przejść sobie niżej, na przykład na przedramiona, albo robiąc poduszeczkę z dłoni, oprzyj czoło na dłoniach, albo jeszcze znajdź jakiś swój wariant pozycji gołębia. Upewnij się, że nie siedzisz na prawym pośladku, że Twoje biodra zostały w jednej linii. Twoja pięta z tyłu jest w linii z kolanem, nie odkręca się gdzieś na bok. Mam na myśli oczywiście lewą piętę. I spokojnie oddychaj. Z kolejnym wdechem wchodzimy sobie na całe dłonie. Unosimy lewe kolano do góry i cofamy się do pozycji stołu. Jeden raz przejdziemy sobie teraz przez krowę i kota. Wracamy do pozycji stołu, idziemy na drugą stronę do pozycji gołębia. Dokładnie w ten sam sposób. I jak już masz biodra w jednej linii, prawa noga wysunięta daleko do tyłu, to możesz sobie przechodzić niżej, jeśli jest to dla Ciebie wygodne. Możesz zostać na dłoniach i spokojnie oddychasz. To znaczy oddychasz spokojnie oczywiście przez całą praktykę. Z kolejnym wdechem wracamy sobie na całe dłonie. Siadamy teraz właśnie, siadamy sobie na lewym pośladku i przechodzimy do siadu skrzyżnego. Z wdechem wyciągnij się w górę i z wydechem opadnij do luźnego skłonu. Jeśli ten skłon nie jest dla Ciebie wygodny, to podłóż sobie pod pośladki albo klocek do jogi, albo na przykład zwinięty kocyk, albo jakąś poduszkę. Możesz się tutaj troszkę pobujać, rozluźniając się. Możesz zostać nieruchomo, rozluźnij głowę. I z kolejnym wdechem zroluj się do góry i rozwiń ze skłonu.
Zmień sobie zaplot nóg. Zroluj barki i z wdechem unieś ręce w górę, połącz dłonie, z wydechem przenieś je na wysokość serca. Zamknij oczy, możesz też położyć sobie dłonie na sercu i podziękuj sobie za swoją dzisiejszą pracę na macie. Podziękuj swojemu ciału za jego dzisiejsze możliwości i wysiłek, swojemu oddechowi za prowadzenie i umysłowi za skupienie i motywację, żeby tutaj dzisiaj się znaleźć i zrobić dla siebie coś dobrego. Powoli pochyl głowę w stronę mostka, w stronę serca. Otwórz oczy i z kolejnym wdechem unieś głowę, wzrok przed siebie. Dziękuję Ci bardzo za wspólną praktykę. Mam nadzieję, że czujesz się dobrze. Daj mi koniecznie znać w komentarzu. A zapraszam Cię też serdecznie na mojego Instagrama i na moją stronę astrologiczna.pl, gdzie niebawem pojawią się nowe kursy, medytacje i praktyki. Pamiętaj, że możemy też spotkać się na praktyce online na żywo. Więcej szczegółów znajdziesz właśnie na mojej stronie i na Instagramie. Ściskam Cię cieplutko. Pa, pa!